Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem o mojej sypialni. Mamy tutaj powierzchnię sześć i pół metra kwadratowego i chcę Wam pokazać, jak urządziliśmy pokój dla dwójki osób dorosłych z miejscem do spania, miejscem do spania dla niemowlaka, garderobę mamy tutaj, szafę dla męża, tak, bo garderoba jest tylko moja, szafę dla niemowlaka, miejscem na kino domowe, do wyg- z wygodnym oglądaniem filmów i miejscem do zabaw dla dziecka. Jest nim podłoga, a wcale nie zostało jej tak mało, więc również uważam to za sukces na tak małej powierzchni pokoju. Nasza sypialnia przechodziła trzy etapy. Pierwszy etap, jak się wprowadziliśmy do tego domu i chcieliśmy jak najmniejszym kosztem uzyskać fajne miejsce do spania. Wstawię Wam zdjęcia, jak wyglądała przy pierwszym etapie. Potem, jak zdecydowaliśmy się na większy remont, odnowiliśmy całą sypialnię, zaprojektowaliśmy sami i uważam, że wyszła nam po prostu idealnie. Idealnie. Bardzo fajny pokój, bardzo dobrze się tu czujemy, bardzo przytulnie tu jest, elegancko. I wstawię Wam również zdjęcia z tego drugiego etapu oraz mamy trzeci etap. Po tym, jak się dowiedzieliśmy, że po raz trzeci zostaniemy rodzicami i musieliśmy stworzyć miejsce do spania dla niemowlaczka w naszym pokoju, bo chcieliśmy, żeby spał razem z nami. I trzeba było coś pozmieniać, coś zlikwidować, żeby coś dodać i tu właśnie zlikwidowaliśmy jedną szafę i wstawiliśmy w to miejsce łóżeczko. Co zobaczycie teraz, jak to wyszło. Wchodzimy do pokoju. Drzwi. Dwa schodki mamy na wejściu. Na ziemi milusią wykładzinę. I na wprost drzwi mieszczą się szafki z ubraniami mojego męża. Pod spodem mamy małą pufę, w której trzyma bieliznę. I od razu używam tej pufy do karmienia mojego niemowlaczka w nocy. Na ścianie obok drzwi mamy dekoracje, obrazy, obrazy, <laughs> plakaty wydrukowane specjalnie dla naszego synka na białym tle, srebrny nadruk z Kubusiem Puchatkiem i dodane jego imię, Max.
Ramki mieliśmy, yy, mieliśmy już w mieszkaniu, nie w sypialni, ale w innym pomieszczeniu i użyłam ich ponownie, tylko właśnie wymieniłam zawartość. Zmieniłam plakaty. Szafki te są nowe, kupiliśmy je w Ikei i uważam, że idealnie właśnie tutaj pasują razem z tymi ramkami. Do tego czarna pufa też jest nowa. Na ziemi leży dywan. Wygląda on jak wykładzina, ale jest to dywan. Kupiliśmy go na przecenie. Był bardzo tani, nie pamiętam ile kosztował. Koło sześćdziesięciu funtów i wystarczył nam na powierzchnię prawie całej sypialni. I jest tak mięciusi i wygląda po, po prostu bosko. Dobrze, może teraz odwrócę się i zobaczycie resztę pokoju. Tak jak mówiłam, wszystko projektowaliśmy sami. Tu jest nasze łóżko, na którym śpimy. Pod spodem mamy ukrytą garderobę. Za chwilkę Wam pokażę. Drabinka do wejścia wygodnego na łóżko. Kącik naszego synka. Szafa synka. Miejsce do zabaw, o którym <laughs> mówiłam. Naprawdę i uważam, że jest tutaj dosyć bezpiecznie jak dla niemowlaczka, bo nie ma za bardzo kantów tutaj, o które może się uderzyć. Naprawdę czuję się bezpiecznie, jak maluch się bawi na ziemi. Grzejnik. No może jest to jedyny przedmiot, którego się obawiam, jest żeliwny, ale to już pilnuję w tym miejscu, żeby Maksiu za blisko nie podchodził. Z lustrem. Zasłonka, można ją rozciągnąć, ale powiesiliśmy ją tak tylko w celach dekoracyjnych. Jest to taka imitacja skóry. U góry mam ramkę, którą wykorzystałam powtórnie i zaczęłam do niej wrzucać pamiątki z naszych podróży. Żyrandol. Przepięknie pasuje do tych zasłon i ogólnie myślę do wystroju tej sypialni. Tutaj mamy szafę Maksia. U góry po-, pokrowiec z trochę więk-, za dużymi jeszcze ubrankami, kurteczkami dla Maksia. Szafę wykorzystaliśmy ponownie. Jest ona z nami od samego początku, jak zamieszkaliśmy w tym domu. Była w naszej pierwszej sypialni, to znaczy z pierwszego etapu, i wykorzystaliśmy ją ponownie na ubranka dla naszego synka.
Bardzo przepraszam za mój głos, ale coś troszeczkę zachrypłam dzisiaj, a bardzo chciałam Wam dzisiaj nagrać ten filmik. No i tutaj mamy drugą zasłonkę, pasującą idealnie z tą, zresztą jest to ta sama z kompletu, z tą zasłonką, którą mamy przy oknie. I tym samym możemy ją zasłonić i odgrodzić kącik naszego synka, jak chcemy na przykład światło zapalić, żeby go nie raziło. Czy jak wieczorem film oglądamy i nie chcemy, żeby go, żeby go hałas obudził. Dekoracyjne chorągiewki. Tu jest kolejna zasłonka, żeby odgrodzić światła, jeżeli mamy yy, zapalone lampki wieczorem, to żeby też za dużo światła do niego właśnie nie dolatywało. No i najważniejszy mebel synka, łóżeczko. Mieliśmy tutaj <clears throat> wcześniej jedną szafę, właśnie tą, która tutaj stoi, pięćdziesiątkę, obok setkę. Z tym, że musieliśmy ją zlikwidować właśnie, żeby wstawić łóżeczko. Znaleźliśmy łóżeczko o idealnie tej samej długości, jaka była nasza szafa i po prostu pasuje tutaj jak robiony na wymiar. Pod spodem pokrowiec na zapasowe ubranka. Półeczki, które też mieliśmy wcześniej w domu. Na jakieś pieluszki, chusteczki mokre, kocyk do zmiany pieluszki, jak na przewijak go kładę, to kładę najpierw kocyk, żeby mu cieplutko było. U góry mamy pudełko z zabawkami. Jak się mały rano obudzi, to mu podaję to pudełko i bawi się jeszcze, wyjmując sobie zabawki z niego. A w kolejnym pudełku mam zapasowe pieluszki i chusteczki mokre. Na tych haczykach wieszały, wisiały przedtem takie kieszonki z zabawkami, ale synek nasz rósł i zaczął coraz bardziej je ciągnąć i ze względów bezpieczeństwa usunęłam je stąd. Elektroniczna niania. Drugą część mamy na dole. Jak siedzimy w salonie, to słyszymy go. Lampka. Włączona jest wyłączana na pilota. No i nasze łóżko, metr czterdzieści szerokości. Dwa kinkiety. Słuchawki, których używamy wieczorem. Stolik składany. Stolik jest zrobiony z drzwiczek z naszej starej szafy. Więc do wszystkiego po prostu można wykorzystać stare deski.
Tu mamy roletę z Ikei, białą. Jak ją ściągniemy na dół, bierzemy tablet, a mamy tablet ym, z wyświetlaczem, z rzutnikiem i sobie wieszamy na haczyku tablet, który nam wyświetla film na rolecie i czujemy się po prostu jak w kinie, bo ekran jest dosyć duży, fajnie słychać, naprawdę polecam i świetne właśnie są te białe rolety z Ikei. Łóżko zostało wykonane z desek, które musieliśmy nowe kupić. Drabinka również, ale już bok łóżka i drzwiczki zostały ym, zrobione ze starej szafy. Bardzo fajnie to wyszło, uważam. I wchodzimy do mojego królestwa. Moja garderoba. Odsunęłam się trochę, żeby pokazać Wam, jak to wygląda z daleka. Również garderoba cała została zaprojektowana przez nas i użyliśmy starych mebli do wyposażenia jej. Tak to wygląda. Tam, jak możecie zobaczyć, jest nasz stary regał na książki, tylko położony poziomo. Yy, tak, poziomo, <laughs> dobrze mówię. Idealnie stworzył właśnie takie przegródki, półki na ubrania, buty. U góry mamy taki reling długi. Kiedyś był karniszem. Po tej stronie również mamy reling, który był kiedyś wyposażeniem kuchni. Wieszałam na nim haczyki z jakimiś tam dekoracjami, kwiatuszkami. Z tej strony mamy również stary regał, który idealnie służy teraz na układanie różnych ubrań. I połączone dwie szafki nocne stworzyły całą kolumnę właśnie z szufladami, między innymi na bieliznę. I kolejny reling z kuchni również służył mi w jakichś tam celach dekoracyjnych, właśnie coś tam na haczykach wisiało na nim. Uważam, że po prostu rewelacyjnie wyszła ta garderoba.
I rewelacyjny pomysł mój mąż miał właśnie ze stworzeniem takiego łóżka z szafą pod spodem. To był chyba najlepszy pomysł. Bardzo zadowolona jestem z tej garderoby. Tam trzymam przewijak. Jak chcę Maksia przewijać, to kładę go po prostu na podłogę, na dywan, kładę kocyk na niego i czuję się bezpiecznie, że nigdzie mi nie sturla się, nigdzie nie spadnie, a jest już w takim wieku, ma prawie dziewięć miesięcy, że po prostu jest strasznie ruchliwy i myślę, że bałabym się już go przewijać na wysokości, więc bardzo, bardzo wygodnie mi jest zrobić to na ziemi. I tak wygląda oto cała nasza sypialnia. Przypominam, powierzchnia sześć i pół metra kwadratowego, dwójka dorosłych, jedno niemowlę. Mam nadzieję, że zaczerpnęliście z tego filmiku jakieś pomysły. Być może wykorzystacie nie jeden w waszym domu, a może jakiejś mojej Witce marzy się również garderoba, a nie ma miejsca na nią. Więc może podsunęłam właśnie idealny pomysł. Bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego filmu.